Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w nowej serii na kanale, w której z części, które uratowałem przed śmietnikiem, będziemy się starali coś złożyć.
Artlist dot i o.
Zapraszam. Na początek zaprezentuję trochę części, które udało mi się zebrać i zaczniemy od lewego górnego rogu, czyli płyty z tego co pamiętam Asusa z procesorem A M D F X cztery tysiące sto oraz ramami dwie, w dwóch kościach po cztery gigabajty Corsair Vengeance, gamingowe ramy.
Music licensing reimagined.
Jest to naprawdę nie najgorsza płyta z nie najgorszym procesorem, która będzie, że tak powiem, podstawą do zbudowania drugiego sprzętu, na którym coś będzie można pograć. Tutaj mamy kartę graficzną, nie mogę rozpoznać jakiej to jest firmy, patrząc po tym logo, naprawdę nie mam pojęcia. Czy na pewno to nie jest jakiś Galax, nie, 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 nie wiem co to jest. Ale patrząc po naklejce jest to H D sześć siedem siedem X H D, czyli Radeon jedno gigabajtowy i na nim coś tam, coś tam będziemy już mogli pograć.
Artlist dot i o.
Tutaj zaś mamy dużo starszą kartę, już na P C I, ale dużo starszą, Palita i jest to gdzieś tam po naklejce tutaj widać H D dwa tysiące czterysta X T dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów, więc to będzie bardziej się nadawało do komputera, w którym mamy włożony do, do, dość starszy procesor, ale akurat nie mam tej płyty tutaj na stole.
Music licensing reimagined.
Tutaj zaś mamy kolejną kartę graficzną, akurat tym razem Gigabyte'a i ona też chyba ma albo sto dwadzieścia osiem, albo dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci. Tylko nie pamiętam modelu, ale dostałem akurat tą kartę w komputerze od sąsiada, bo chciał go wyrzucić i dość fajnie wygląda przez te pasywne chłodzenie, więc na pewno w którymś zestawie będę chciał ją wykorzystać przez, może nie tyle wydajność oczywiście, ale sam ten wygląd, po prostu wygląda to bajecznie, musicie, musicie przyznać.
Artlist dot i o.
No i na koniec właśnie tutaj mamy płytę od tej karty Gigabyte'a na prawo. Tutaj możecie oczywiście zobaczyć, że inaczej spekuluję rękami, bo jeżeli czytaliście Facebooka, to dźwięk musiałem dograć oddzielnie, ponieważ niestety audio się tutaj, no, nie powiem co brzydko.
Music licensing reimagined.
No i dobra, przechodząc do ostatniej płyty głównej, to chyba też tak, Asus z fajną sekcją chłodzenia. I tutaj mamy akurat Athlona sześćdziesiąt cztery, dokładnie tutaj po tym numerku akurat wam nie rozpoznam, ale jest to starszy procesor właśnie od tamtej fajnie pasywnej chłodzonej karty. Na pewno wykorzystamy tą płytę, bo z tego co wiem ona działa, ale w innym zestawie, na pewno w innym odcinku.
Artlist dot i o.
No i tutaj po lewej jest reszta komputerów, które posiadam, ale to też w przyszłości, taki po prostu to mały teaser.
A więc przechodząc do płyty, którą wybraliśmy jako pierwszą, czyli tej z F X-em cztery tysiące sto i ośmioma gigabajtami gamingowych ramów.
Music licensing reimagined.
Czas ją trochę oczyścić, do tego przyda mi się ręcznik papierowy. Nie za bardzo go polecam, ale nie mam nic innego, ponieważ zostawia dużo drobinek, które potem trzeba zdmuchiwać. Oczywiście jakaś szczoteczka do zębów z miękkim włosiem, żeby nic nie urwać. Oraz pasta termoprzewodząca, ta akurat ma trzy przecinek osiem przewodności cieplnej. Nie za bardzo polecam używanie no, past, które mają dość niskie, no, niską przewodność cieplną, ale do tego zestawu, przynajmniej na próbę odpalenia tego, jak najbardziej nam to wystarczy, szczególnie że to raczej nie będzie się super grzało.
Artlist dot I O.
No i tutaj płyn, którego, który wykorzystuję po prostu do e, czyszczenia powierzchni, odtłuszczania, e, tak zwany izopropanol. No i cóż, e, ja tutaj ten proces Wam przyspieszę, ponieważ nie zaprezentuję to, ale nie będę e, puszczał tego w normalnym tempie, ponieważ byśmy się zanudzili.
Music licensing reimagined.
No i nadszedł czas na podłączenie naszego zestawu. Tutaj dobrałem akurat tą kartę Palita, ponieważ ma złącze V G A, które akurat jako jedyny mam w tym starym kineskopowym monitorze, który kabel ma fabrycznie, że tak powiem, przypięty do siebie i nie da się go zmienić na inny, no chyba że wiadomo, jakąś przejściówką.
Artlist dot I O.
Do tego procesor, tfu, <laughs> procesor, zasilacz od O C, O C Z, jak ja to zawsze się śmieję. Z tego co pamiętam, on miał tam pięćset do pięćset pięćdziesiąt watów. Jak później się zaraz okaże, niestety proce-, procesor, tak, coś mi się ubzdurał ten procesor, zasilacz O C Z okazało się, że ma niedziałający wentylator, ale normalnie daje napięcie na wszystkie komponenty, więc w przyszłym odcinku na pewno zajmę się wymianą wentylatora, w tym, chciałem znowu tak powiedzieć, w procesorze, w zasilaczu i wtedy zobaczymy, czy ta jednostka nam pociągnie tym bardziej ten zestaw, szczególnie że wentylator to nie są duże koszta, można kupić go za kilkanaście złotych, że tak powiem, przelutować kabel sobie i umieścić go tutaj w tej obudowie, ale niestety, jak widzicie, komputer rusza na tym, na tym zestawie, lecz nie daje niestety obrazu.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
No i dobra, jako że przed chwilą okazało się, że zasilacz O C Z ma niedziałający wentylator, to przełączyłem jakiś no-name'owy z innego zestawu, który ma trzysta pięćdziesiąt watów, ale po wyliczeniach to wystarczy.
Music licensing reimagined.
O, tutaj właśnie tak pokazuje, że nie działa ten wentylator, opowiadałem. Ten trzystopięćdziesięciowatowy no-name nam wystarczy, żeby sprawdzić po prostu, czy ta jednostka działa, ale końcowo ten zasilacz raczej nie będzie w żadnym zestawie, ponieważ trochę będę bał się go, że tak powiem, wykorzystać do takiego dłuższego działania, szczególnie, że po pierwsze nie pamiętam, znaczy nie pamiętam, nie wiem nawet ile on ma lat, a po drugie właśnie jest no-name'owy, czyli nie wiadomo, czy on nam za jakiś czas no, nie wywali się, tym bardziej smażąc resztę naszych komponentów, których szkoda.
Artlist dot I O.
No i dobra, tutaj akurat już przełączyłem przez inny port, nie V G A, D V I do nowszego monitora. Akurat nie mogłem do tamtego, po prostu nie miałem przejściówek ani konwerterów, żeby tak przenieść obraz.
Music licensing reimagined.
Tutaj akurat wentylator na szczęście działa w zasilaczu, ponieważ po prostu czułem go podnosząc go ręką. No i dobry znak mamy taki, że właśnie monitor się zapalił, załadował się BIOS, ale jak za sekundę pokażę, nie mamy tutaj żadnego podpiętego dysku, więc oczywiście nic nam się tutaj nie zbutuje. A więc niestety okazało się, że nie mam dysku, ale to jest obudowa, w której chcę, żeby to końcowo ten zestaw skończył.
Artlist dot i o.
Na razie tymczasowo wkręcam tutaj za ten zasilacz trzysta pięćdziesiąt watów Powerboxa, no-name'owa firma. Na górze mamy fajną szynę, do której możemy włożyć dysk i możemy go sobie wyciągnąć w formie takiej małej walizeczki. Będę chciał to przerobić na SATA, żeby tak samo tam podpinać dyski.
Music licensing reimagined.
I fajnie, żeby to retro wyglądało. Do tego stacja D V D i oczywiście tam po prawej jeszcze na dole w szynach będą dyski. No i co tu więcej powiedzieć, tak to będzie końcowo wyglądało. Ja aktualnie muszę więc tak, dokupić wentylator i go przerobić do najlepiej właśnie zasilacza O C Z, bo jest bardziej pewne oczywiście. Ogarnąć dysk i wtedy bawić się w postawienie tego z kartą tą Radeona jednogigabajtową, co nie wiedziałem jakiej firmy jest to chłodzenie czarne.
Artlist dot i o.
No i to by było na tyle w tym pierwszym materiale. Jeżeli macie jakieś tutaj spostrzeżenia, jakby to mogło fajnie wyglądać lepiej, czy czego więcej bądź mniej pokazywać, oczywiście sekcja komentarzy jest wasza. Każdą oczywiście propozycję tutaj jak najbardziej rozpatrzę i chętnie wykorzystam. No i to by było na tyle.
Music licensing reimagined.
Bardzo dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach na tym kanale. Cześć, trzymajcie się, moi drodzy widzowie.